Cześć, jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobić takie poidło dla ptaków z niczego, zapraszam na ten odcinek i na pewno Wam się spodoba i komuś się przyda. Widzimy się za chwilę. Dzień dobry wszystkim. Witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie robić poidło dla ptaków. Takie mini oczko, taka sadzawka. Eee, wiecie, jak ostatnio były upały przez dwa tygodnie, była taka susza u mnie. Jeżdżę te samochody, akurat musiał jechać wtedy, kiedy ja rozmawiam, kiedy ja tutaj tworzę. I słuchajcie, i, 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 i co? I wymyśliłem coś też, że taką sadzawkę właśnie zrobię. Taką, żeby mogły sobie tam na kamykach usiąść, wykąpać się, bo tam mam gdzieś filmik nawet, jak znajdę, to wam wrzucę. Jak przylatywały po prostu do mnie, do mnie do ogrodu ptaki, po prostu się napić. No wiadomo, że na oczko jest głębokie, to nie mają sobie gdzie osiąść i po prostu, żeby się napić, przemyć, bo wiecie, te wróble wszystkie to lubią tymi kuperkami z rana wszystkie sobie tam ruszać i się przemywać. Taka poranna toaleta. Ja nawet tutaj zrobiłem takie, nawet patrzę się teraz na to poidło, a pokażę. Takie poidło zrobiłem dla ptaków i one tu przylatywały po prostu się napić, wykąpać. E, taką higienę sobie poranną zrobić. Zobaczcie. To jest takie jedno poidło. Tu są dwa, tu mają basen taki mniejszy, tu mają taki większy. Częściej sobie tutaj się daje, bo tu jest płyciej i się nieraz kąpały. I tutaj zrobiłem taki drugi, zobaczcie. Tak to wygląda. Mam gdzieś nawet film z internetu, czy z internetu, nie z internetu, tylko nagrałem tu w ogrodzie, tylko że z okna, z daleka. I no może jak będzie widać, to wam pokażę po prostu, jak fajnie się kąpali, kąpały. I słuchajcie, taką muszlę przywiozłem od wujka, taką muszelkę. I wymyśliłem, że może z niej zrobię takie większe poidło, tylko trzeba to pierw wkopać. Także wezmę sobie jakąś łopatę, chociaż dzisiaj u mnie ciężko z kopaniem, bo wczoraj coś się mi strzeliło w ręce, kurde, prawej i, i mam problem z ruszaniem tą ręką, ale może jakoś się uda trochę po trochu, wiecie, lewą ręką jakoś sobie pomogę. No i co, to jest takie niebieskie, no trochę bardzo to będzie widać.
Ale pewno dużo jest większe, więc dotąd sobie po prostu wkopię w ziemię, żeby było na równo z ziemią, to będzie już fajnie wyglądać. A że jest niebieskie, żeby nie wyglądało tak brzydko, tak sztucznie, to tu mam taką folię, taki worek w sumie w tym worku. Przywiozłem ten basenik. No i go po prostu rozedrę. Jak to już wkopę, to po prostu wyłożę w koło. E, wyłożę w koło e, tą folią. No i co, wleję wody. Tylko wiecie, to będzie trochę za głęboko dla ptaków, więc tak sobie wymyśliłem, że narzucam jakieś kamienie żwirków, taką niby plażę trochę lekką zrobię. I może takim właśnie, właśnie kamyczkami albo takim piaskiem, nie wiem, chociaż skąd piasek wezmę. No ale zobaczymy. I po prostu zrobię tak, żeby był taki jakiś spadek, albo po prostu jakieś wystające kamienie, po prostu żeby, no żeby po prostu mogły sobie nogi zamoczyć, żeby mogły sobie osiąść na jakimś kamyku e, czy coś i, i normalnie e, się tam przemyć, czy tam napić, czy coś w tym stylu. Też polecam coś takiego sobie zrobić u siebie w ogródku, bo jak są tylko upały, to po prostu ptaki nie mają gdzie pić, bo ani kałuż nie ma, ani nic, rzeki są wyschnięte. Gdzieś na internecie widziałem, że Gdzieś na internecie widziałem, że Wisła ponoć ma dwadzieścia cztery centymetry głębokości w Warszawie. Także jest nie za ciekawie, bo wiecie, dwa tygodnie były takie upały i susze, że u mnie trawa to normalnie, no teraz odżyła trochę, bo popadało trochę od dwóch dni, ale to był taki deszcz, wiecie, takie o, takie jakby ktoś zwilżył butelką, po prostu taką, takim sikadłem i tyle, no nie? Znaczy nie będę teraz się rozgadywał. E, zabieram się za robienie tego, e, tego oczka, tej sadzawki, poidła dla ptaków. Słuchajcie, buty założone. Widły przyniosłem do kopania, bo łopatą może być średnie, bo ona mi się w pewnym momencie skrzywiła. I teraz jak się ją kopię, to się wykrzywia na drugą stronę, ale zobaczymy. No i w tym miejscu postanowiłem, że zrobię tą sadzawkę. Dokładnie tutaj. Także zabieram się do kopania. Może ta ręka mi się od razu rozrusza. Słuchajcie, tak sobie wymyśliłem, że jak już jadę z taczkami, to was przewiozę. O. I teraz wiozę was na taczkach. Podaruję wam trochę odrobinę luksusu.
Zobaczcie, jak wygląda. Siedzi idealnie. Tutaj z boku podsypię, ale już jest fajnie. Równo z ziemią. Jeszcze jak się wody wleje, to się dociąży i będzie git. Także teraz sobie to obsypię z dwóch stron. Ładnie. Jest idealnie, zobaczcie. Zobaczcie, jak się ładnie spasowało. Widzicie? Dobra, teraz to tylko wyścielić. Teraz to trzeba... Teraz to muszę obłożyć kamieniami. Także idę po kamienie. Słuchajcie, kamyków trochę naprzywoziłem. Zobaczcie. Takie ładne otoczaki. Prosto z gór. Tylko nie mam takiego żwirka, takich drobnych. Będę musiał skądś wykombinować. Dobra, teraz tutaj ładnie ułożę je w koło. Ale już to fajnie wygląda. Kurde, tej wody tu wchodzi, kurde, z, z pięćdziesiąt litrów wejdzie. Zobaczcie. Dobra, ja to muszę wyłączyć zaraz, żeby nie przelać. Nawet, że wyciągnę wcześniej. O. No, taką plażę tutaj może wyłożę kamyków właśnie tutaj, tak żeby było wyżej i żeby był taki spadek. No zaraz zobaczymy. Muszę na kamyków skądś wykombinować. Muszę wziąć taczki i wyszukać, poszukać na działce.
Zobaczcie, tak już to mniej więcej wygląda, ale jeszcze to muszę ładnie zakryć to, tą folię, żeby jej w ogóle nie było widać. Słuchajcie, poidło już zrobione. Ostatecznie wygląda tak, jak widzicie. Zobaczcie, woda jest, tutaj plaża jest. Zobaczcie, mogą sobie wejść do wody, mogą sobie chodzić po suchym. I tak to wygląda w całej okazałości. Zobaczcie. A tam mamy drugie oczko. No co, ja już się przebrałem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I polecam każdemu, żeby zrobił coś takiego dla ptaków na swoim, w swoim ogrodzie, na swojej działce. Albo cokolwiek, po prostu jakąś miskę wyłożył, żeby miały się ptaki, żeby ptaki po prostu miały co pić te upalne dni. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrybowanie, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za to, że włączyliście sobie dzwoneczek. Dzięki temu widzicie, kiedy przychodzi, kiedy na moim YouTube, czyli na moim kanale pojawia się mój nowy film. I co? I tyle. Dzięki, że jesteście i do zobaczenia następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.